Cześć, dzisiaj będę uczył pusheennową ekipę grać w Brawl Stars. Tak! Jej! Yes! Znaczy jeden z nich to już dobrze umie grać w Brawl Stars, prawda, Spike? Tak, ja im będę mówił, co mają robić. Ja. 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 Małe problemy techniczne były, ale okej. Okej, to mam dwie skrzynki, to może najpierw sobie otworzymy. Okej. Pierwsza? Tak. Dawaj, Oskar. 13 monet. Ems. 25 punktów mocy do kiełka! Bo dzisiaj, kiedy to nagrywam ogólnie, pewnie wczoraj wyjdzie, bo nagrywam filmy na zapas, wyszedł nowy zadymiarz kiełek. Ale jaja. Okej. 18 monet, 6 punktów mocy do Bull i 6 do Poco. Okej. Teraz zobaczmy. 500 monet, 0 i 17 500 pucharków równe. Okej. I to sobie kupię może za 80 monet te punkty do Majka. Okej, kupiłem. I teraz możemy grać. Okej, kto zaczyna? Ja zaczynam grać. Oj. Przepraszam, Spajki. O. Pierwszy zawodnik Pusheen. Okej. Okej, idę tutaj sobie. Najpierw. No. Idę sobie tu. Idę tu. Jak się chodzi? Chodzi się tym niebieskim kółkiem. A strzela tym czerwonym. Okej, to idę. 4 drużyny. A o co chodzi z tymi drużynami? Im mniej, tym więcej pucharków. Aha. Twój gościu zginął, Pusheen. Zregeneruj się w krzakach. Ale mam całe HP. No okej, poczekaj, aż się odrodzi. 3 drużyny. Okej. Czyli rozumiem, że dużo pucharków będzie. Wielkie starcie! Będzie aż 7 pucharków. Okej, to dawać mi moje 7 pucharków. A jak to wygracie, to będzie 9. Okej. Bum. Bum, macie, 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 macie. O kurde. O kurde. Ale 6 pucharków poszli, nie przejmuj się. Na serio? No patrz. Wow! Okej, następny uczestnik to jest drugi Pusheen, ale mniejszy. Okej, czyli już myślałem, co mam robić. Tak, o, tak, Oskar? Pusheen Boy? To o to chodziło? No, o to chodziło, okej. To graj sobie.
Okej. Na ryżąco grasz? No to taki indiański sposób. Aha. Nie wiedziałem. O jakiś pan chodzi, ale nie przejmuję się tym. O Pusheen, zbieraj to! A co mi to daje? Dodatkowe HP i możesz mocniej bić. Kurde, szkoda, że on to zabrał. Tego niebieskiego mam bić? Nie, to twój gościu. Aha. Uciekam. O, pomóż swemu. Pomagam. Co jest? Zero Pusheen. Ale przynajmniej nic nie straciłeś. Ciesz się w sumie. Jej, nic nie straciłem. Następny kandydat. Leniwiec. Leniwcu graj. Okej. Gram, gram. Okej. Okej. Czyli to mamy rozwalić, tak? No to masz rozwalać. Oj, up. O, to twój gościu ci pomógł. Okej. My dostajemy jakby podwójnie? No, dostajecie. Aha. Okej. Aj, aj, aj. Pomóż mi gościu, pomóż gościu, pomóż gościu. Pomógł ci gościu i wygraliście z nią. O, to fajnie. To chyba fajnie, nie? No fajnie. Daję, daję, daję. Tany ja tu daję. Jest. Tany ja tu daję. Tany ja tu. 7 pucharków, brawo. Jest! Następnym uczestnikiem jest pan Panda. Okej, to gram. Gram sobie. O, uciekaj. Okej, to są typy, którzy chcą coś zrobić złego. Tak oni chcą cię zabić. A to się z nimi naokoło pobawię. O Jezu! Jaki chytry! Oj. Twój gościu ci pomoże. Okej. Pomagaj mi, gościu. No on cię odrodzi. O, czyli wracam na tą gierę. No, wracasz. Oj, odrodziłem się. Teraz ich przez ścianę tak biję. Pym, pym, pym. Oj, tam ktoś jest, tam ktoś jest. A, zero puchar. I -1 pucharek. A następnym razem w jakimś tam odcinku będę lepiej grał. Okej. Następnym uczestnikiem jest Ryś, Ryś. No to gram.
Okej. Okej, czyli tamten to mój gościu. Tu sobie gram. Wbijam na mapę i rozwalam całą HP. I nie wam HP. Ej, co się stało? Jakby? Zabiłem pająka. A. Czym? Twoją ładowarką. Ej. Okej, to graj. I co się dzieje jakby? Pomagam ci, gościu mój. Pomagam ci. O, pierwszy kill oskarżony, czyli ty. Wow! Pierwszy kill na tym odcinku. Należy do ciebie. Kill? Czyli zabicie. Aha. Dawajcie, wygrajcie to. I dobrze się z tym gościem dogadajecie. Dawajcie tą zupę. Dobrą zupę na obiad dawajcie. Wygraliście! Pierwsza wygrana w tym odcinku! Plus 9 pucharków jej! Ryś, Rysio, Ryś, Rysio, gwiazdą dzisiejszego odcinka. Ale to jeszcze się okaże, bo jeszcze jest piernik i Spike. Okej, no jest, tamtym uczestnikiem jest piernik. Piernik, pokaż klasę. I się upiec na grubaskach. Okej. Okay. Graj piernik. Na razie to najfajniej zagrał to, ugrał to Ryś Rysio. Zobaczymy, jak tobie pójdzie. O! Już 4 drużyny tylko. Piernik, od razu twój gościu pokoksił ich. Aj, a masz, a masz, a masz, a masz. A masz. Uciekamy! O, piernik, dobrze się z twoim gościem dogadujesz chyba, jak uciekacie razem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gościu użył ulta. Czyli... Cześć, gościu.
No ale trzecie miejsce nie przejdzie. Trzy pucharki. Jej! Ostatnim uczestnikiem w dzisiejszym odcinku jest Spike. Daję Spike, daję Spike, daję Spike. Okej. Jak daję, to daję. Okej. Oj, oj, oj. Mhm. Zbieraj to. Mi powinno pójść z klasą. W końcu jestem z Brawl Stars sam. A mogłeś grać sobą. Dlaczego nie grasz sobą? No bo mi się podoba nowy zadymiarz kiełek, nieźle koksi. No to jest normalnie bomba. A na zadymie może odgrodzić bramkę swojemu przeciwnikowi i nie może mu strzelić przez chwilę. No to też jest mega OP. Dawaj ich, dawaj ich, dawaj ich. No różaczku, ja to wygram. Zobaczysz. Przecież ja jestem sam z Brawla. O, coś tobie nie poszło, bo nie grałem z sobą. Okej, więc na tym skończyłby się dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę. Pa, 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 pa. Subskrypcję, dzwoneczek, komentarz na TikToku i pa!